Ile masz hajsu za reklamy? Czekałem na to pytanie. Czy chcesz, by Pokemony żyły w naszym świecie? Dobre pytanie, ciekawe, czy wtedy też byłoby tak fajnie. Pamiętajcie, że ludzie mogliby wykorzystywać je do różnych złych celów, na przykład napaści, wojen i tak dalej. Niekoniecznie wszystko byłoby tak jak w grach czy w anime. Czy będą live'y z Pokémon Go? Nie będzie, nie mam warunków technicznych, żeby to przeprowadzić, sorry. Ile masz czapek Asha? Z pozoru głupie pytanie, a jednak nie, bo mam dwie. Można ją zamówić w moim sklepie na Cupsellu. Jaki masz numer buta? czterdzieści cztery i pół. Ile musi mieć Pokémon C P według ciebie, żeby opłacało się go ewoluować, w niego inwestować przy I V osiemdziesiąt do stu procent? Pytam, bo niektórzy trzymają nawet takie ze sto C P, bo ma sto procent I V. Moim zdaniem nie warto trzymać takiego Pokemona ze sto C P, bo szkoda Stardusta. Na pewno złapiecie jeszcze silniejszego Pokemona z większą ilością C P i z równie wysoką ilością I V. Jeśli ja miałbym wybierać pomiędzy Pokemonem, który ma sto procent I V i powiedzmy sto C P, a tym samym Pokemonem, który ma tysiąc pięćset C P, albo dużo więcej C P, ale dziewięćdziesiąt albo osiemdziesiąt nawet procent I V, to wybrałbym tego z więcej C P, no bo naprawdę szkoda tego Stardusta. Jak myślisz, czy do Pokémon Go znajda się jakieś inne Pokemony? E, jeśli chodzi o to, czy będą kolejne generacje w grze, to tak, będą. Panie Poketrener Kushi, czemu w Pokémon Go pokazuje mi Failed to detect location? Błąd G P S-u albo uszkodzony moduł G P S w telefonie, albo jakiś inny problem. Nie wiem. Czy obejrzałeś wszystkie serie Pokémon? Generalnie widziałem co najmniej po kilka odcinków z każdej serii, natomiast nie wszystkie serie oglądałem od deski do deski. Jaki masz komputer? Słaby. P J czy Spearow? P J. Spearow jest taki jakiś po prostu zły i chamski. <laughs> Tak mi się kojarzy. Czy robiąc pierwszy meeting dla graczy Pokémon Go zbadałeś wcześniej teren? Pomnik bla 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 nie był zbyt udanym miejscem. Później poszliście w inne miejsce. Kiedy kolejne takie spotkanie? E, kolejne takie spotkanie nigdy, właśnie przez osoby narzekające, że miejsce nie takie, a to coś tam nie tak. Chcecie mieć meeting? Zróbcie sami, chętnie przyjdę. Kiedy kolejna lista Pokémonów Sun and Moon? Jak będzie dużo więcej tych Pokémonów ujawnionych, bo póki co pojawiły się, póki co pojawiło się chyba pięć kolejnych Pokémonów, z których wszystkie są praktycznie słabe i głupie. Także jak będzie więcej nowych, fajnych Pokémonów, to wtedy zrobię kolejną listę. Jakie miałeś oceny w szkole? Zależy w jakiej szkole, w podstawówce tak z pięć zero zawsze, no bo wszystko było takie proste, nawet nie musiałem się uczyć. A potem w technikum już powiedzmy niecałe cztery zero, bo dalej nie chciało mi się uczyć, ale nauczyciele już więcej wymagali. Także tak to wyglądało. Czy przekażesz jakąś kwotę pieniędzy na pomnik? Wiadomo jaki. Nie mam pojęcia, o jaki pomnik chodzi, czy o pomnik Sobieskiego w Wiedniu, na który jest zbiórka na Polak Potrafi, czy jakiś inny pomnik, nie wiem. Czy chciałbyś mieć Mewtwo?
Nie no, co ty. Czy zamierzasz kiedykolwiek porzucić albo odstawić na dłuższą chwilę Pokemonami? Raczej nie, dopóki mam kanał o Pokemonach, to tego nie odstawię, a nie zanosi się póki co na to, żebym miał zamykać ten kanał. Kushi, po jakiej szkole jesteś, jakie masz wykształcenie i czy pracujesz? Tak jak mówiłem, studiuję w tym momencie. Po jakiej jestem szkole? Technikum morskim. Jakie mam wykształcenie? Średnie techniczne. Na ten moment. Ściągniesz na chwilę czapkę? Cały czas nie mam czapki w tym filmie. Oglądasz piłkę nożną? Nie. Co sądzisz o mega ewolucji Kangaskhana? Bo osobiście uważam, że jest to najbardziej bezsensowna z mega ewolucji. E, myślę, że się z tobą zgodzę. Właściwie nic się w tym Pokemonie nie zmienia poza tym, że jego dziecko wychodzi z torby i walczy razem z Kangaskhanem. Dziwna i bezsensowna mega ewolucja. Jaki jest twój ulubiony Pokémon z trzeciej generacji? Oczywiście Bidoof. Jaki jest twój ulubiony Pokémon z Kamielina? Kabutops. Co sądzisz na temat bitwy Paul versus Ash w odcinku z Galaktycznych Bitew? Pokaż, na co cię stać i ewolucja strategii. Nie pamiętam tej walki. Paul to był chyba ten z fioletowymi włosami. On miał, nie pamiętam, czy Infernape'a, czy coś takiego, ale potem go zostawił i Ash przygarnął tego Pokemona. Nie pamiętam tej walki, szczerze mówiąc. Jak ci mija dzień? Póki co dobrze, ale już nagrywam to Q and A od godziny i czterdziestu minut w tym momencie. Nie spodziewałem się, że pytań będzie aż tyle, jestem dosyć zmęczony. Jak według Ciebie Niantic mógłby rozwiązać sprawę P V P w Pokémon Go? Balans, różnica leveli, sama mechanika. Bardzo dobre pytanie, moim zdaniem level gracza nie powinien być brany pod uwagę w walkach P V P. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą, P V P chodzi o walki jeden na jednego. Natomiast powinny być pod uwagę brane statystyki Pokemonów, które posiadamy, oczywiście ich C P, ich I V, to jakie mają ataki. I w sumie sam nie wiem, czy ta walka powinna być turowa, bardziej strategiczna, czy bardziej taka dynamiczna, może coś pomiędzy, może walka turowa, ale z bardzo niewielką ilością czasu na wykonanie decyzji typu pięć sekund albo dziesięć sekund. To by było dobre. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Świnia, bo jest smaczna. Oglądasz W W E? Nie, nie oglądam. Co to w ogóle jest W W E? Jak to się nazywało? A, wrestling, dobra, wrestling. Nie oglądam wrestlingu. Czasem jak gdzieś tam leciał w telewizji, to sobie chwilę popatrzyłem, ale na dłuższą metę to się nudzi. Jakim autem jeździsz? Nie mam swojego auta. Gdybyś teraz dostał propozycję od Nintendo Niantic, że masz wymyślić nowe Pokemony do nowego regionu, to przystałbyś na to? Mm, nie, nie mam takiego zmysłu artystycznego, żeby tworzyć jakby rysunki czy wzory Pokemonów. Nie, nie nadaje się do tego. Czy gdyby nie było Pokémon Go, czy twój kanał nadal by istniał, nagrywałbyś? Tak jak powiedziałem, mój kanał powstał pod nazwą Pokémon Go Polska i miał być o Pokémon Go. I ja nagrywałem o Pokémon Go wtedy, kiedy jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent osób nie wiedziało w ogóle, co to jest. Także na pewno gdyby nie Pokémon Go, to ten kanał nie powstałby. <clears throat> Czy kiedyś nagrasz Pokémon Black Randomizer Nuzlocke? W sumie nie wiem, czy się mówi Nuzlocke czy Nuzlocke. Yy, będę robił Nuzlocki i będę robił randomizery, ale czy akurat Pokémon Black? Nie wiem.
Raczej bym zagrał w White. Skąd masz tyle Stardustów? Po prostu ich nie wydaję od dwudziestu leveli. Czy to ty kiedyś oceniałeś papierosy Dawidowe? Nie. Nawet nie wiem, co to jest. Która walka w anime najbardziej się tobie podobała? Mi Gary kontra Ash. Szczerze mówiąc nie wiem, podobały mi się bardzo walki w lidze Hoenn, bo wtedy nie było jeszcze aż tak za dużo tych efektów komputerowych, ale już walki były bardzo efektowne. Grasz lub może masz zamiar grać w Pokémon Revolution Online? Nie, nie chce mi się. Co sądzisz o sytuacji geopolitycznej w Europie? Zbyt ogólne pytanie, ale moim zdaniem ogólnie na ten moment jest stabilna. Czy będziesz robił wyjazdy po Pokemony? Jeśli tak, to gdzie? Jeżeli będę robił, to tylko przy okazji sytuacji, gdzie i tak będę się dokądś wybierał, bo nie będę, szczerze mówiąc, jechał przez pół kraju tylko po to, żeby nagrać tam odcinek, jak łapię tam Pokemony. Po prostu mi się to nie do końca kalkuluje też finansowo i czasowo. Sorry. To pytanie jest dobre. Jeśli akcja Pokemonów toczyłaby się w naszym kraju, to z mieszanki D N A jakiej znanej osoby według ciebie powstałby Mewtwo? Myślę, że Zbigniewa Stonogi.
Ja mam to w piździe, kurwa.
Masz niebieskie szkła kontaktowe? Nie, po prostu mam niebieskie oczy. Grasz czasem w jakieś gry Pokémon, tak zwane przeglądarkowe? Nie. W sumie od lat już nie gram w gry przeglądarkowe, bo na dłuższą metę wszystkie są bardzo podobne do siebie i po paru latach grania w takie gry już mi się na tyle one znudziły, że nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze będę grał w gry przeglądarkowe. Czy masz jakieś fobie typu klaustrofobia, arachnofobia i tak dalej? Czy miałeś kiedyś czerwony pasek na świadectwie? Tak, parę razy. Czy lubisz placki? Lubię, zwłaszcza ziemniaczane. Czy powtarzałeś kiedyś klasę w szkole? Nie, <laughs> naprawdę nie. Tylko raz w moim życiu miałem tak, że musiałem poprawiać jeden przedmiot w wakacje. Było to chyba w drugiej klasie technikum, a przedmiot nazywał się elektronika i elektrotechnika. I rzeczywiście był po prostu bardzo trudny. Nie tyle bardzo trudny, co z moim podejściem typu, że nie chciało mi się uczyć. Ciężko było zdać ten przedmiot. Czy grasz w Lola? Nie, nie gram w Lola. Dlaczego postanowiłeś zagrać w Pokémon Yellow, a nie na przykład Fire Red? Dlatego, że wolę stare, oryginalne wersje pierwszej generacji, a po drugie Pokémon Yellow to moja pierwsza gra Pokémon, w którą kiedykolwiek grałem. Co to jest za niebieska książka na półce? Yy, akurat zmieniłem książki na półce i tamte przełożyłem w inne miejsce, ale to była książka o tym, jak rysować mangę. Kiedyś chciałem nauczyć się rysować mangę. Słabo mi to wychodziło, <laughs> także zaprzestałem próbować. W Pokémon Go, jak wejdziecie w profil Pokémona, na atakach obok drugiego ataku są niebieskie kreski. Co to znaczy? To jest liczba naładowań ataku specjalnego, które można mieć naraz. Jeśli tam jest na przykład pięć niebieskich kresek, to znaczy, że możesz naładować najpierw pięć ataków, a potem użyć pięciu ataków specjalnych pod rząd. Im dłuższe są te kreski, tym dłużej ładuje się jedno użycie specjalnego ataku. Który alolański Pokémon z Kanto podoba Ci się najbardziej? Vulpix.
Jak myślisz, kto w regionie Alola będzie podróżował z Ashem? Mam nadzieję, że znowu Brock. No i na pewno jakaś nowa dziewczyna, bo zawsze zmieniała się dziewczyna Asha co sezon. Czy lubisz nagrywaci? No. Czy chciałbyś przenieść się do uniwersum Pokemonów? Osobiście podoba mi się to uniwersum, w którym żyję, bo dzięki graniu w gry, czytaniu książek i oglądaniu filmów można przenieść się do dowolnego uniwersum, do którego chcesz, kiedy tylko chcesz. Czy uważasz, że inni trochę więksi youtuberzy od ciebie, na przykład Boncol, ukradli ci pomysł na nagrywanie Pokemonów? Tak jak powiedziałem, ja byłem pierwszą osobą, która wrzuciła na polskiego YouTube'a filmik z gameplayu Pokémon Go. Natomiast to nie oznacza, że oni ukradli ode mnie pomysł. Po prostu zobaczyli, że na amerykańskim YouTubie wszyscy o tym mówią i wszyscy robią o tym filmiki. Zobaczyli, że nie wiem, na Onecie, w radiu, w telewizji wszyscy mówią o Pokémon Go, więc też postanowili podchwycić ten temat. Czy jesteś chrześcijaninem i chodzisz co niedzielę do kościoła? Nie chodzę do kościoła, utożsamiam się z wartościami chrześcijańskimi. Czytałem Biblię kilka razy całą, ale czy uznaję siebie za chrześcijanina? Raczej nie. Co sądzisz o akcji na Twitterze, że ludzie chcą Serinę w Alola? Czy ty też chcesz? Serena jest fajna. Mogłaby być w Alola, w sumie nie mam z tym problemu. Czy wolisz Serinę z długimi czy krótkimi włosami? Lepiej wygląda w krótkich. Jakiego lubisz Pokemona typu Gigant, na przykład Rhydon, Nidoking, Onix i tak dalej ze wszystkich serii Pokémon? Nie wiem, czy legendy też się liczą do tego typu Pokemonów gigantów, jak to nazwałeś. Jeśli tak, to chyba Entei, jeżeli nie, no to Nidoking. Dasz mi tego pluszaka Iwiego? Mm-mm. Co studiujesz, studiowałeś? Studiowałem nawigację morską, teraz studiuję informatykę. Jaki starter z Black i White lubisz najbardziej? Snivy. Oglądałeś Naruto? Tak, oglądałem. Fu, Naruto to jest... Naruto to jest temat na osobny filmik w sumie. Oglądałem całą pierwszą serię, czytałem mangę. Jeśli chodzi o Shippuden, to doszedłem do momentu, kiedy już walczyli z tymi dziesięcioogoniastymi, czy jak to tam się nazywało. Już naprawdę doszedłem daleko w anime i wtedy mi się to zaczęło nudzić, bo po prostu sprowadzało się już to tylko do tego, że coraz bardziej wszystko się świeciło, było coraz więcej wybuchów, wszyscy mieli kosmiczną jakąś moc. Wolałem to anime, kiedy postaci miały takie sensowne, dosyć realistyczne te moce, a nie strzelały laserami z oczu i tak dalej. <laughs> Co ma lepszą fabułę, anime czy polskie bajki? Nie znam w sumie polskich bajek oprócz Reksia, Bolka i Lolka i tego typu rzeczy. Także szczerze mówiąc, na pewno anime ma lepszą fabułę niż Bolek i Lolek. Grasz w Hearthstone? Nie. Ale grałem w World of Warcraft. Jaki jest twój ulubiony Pokémon typu wodnego? Poliwag. Lubisz Bulbasaura? Lubię. Właściwie to był to mój starter w Pokémon Go. Ile masz Pokémonów w Pokédexie? A nawet bym sprawdził, ale nagrywam się w tym momencie telefonem, na którym mam Pokémon Go, więc Może umieszczę tę informację w następnym odcinku gameplayu Pokémon Go, ok? Dlaczego już nie mogę zalogować się do Pokémon Go przez Google? Czy dostałem jakiegoś bana? Nie mam pojęcia, sorry, nie jestem telepatą. Czy oglądasz Judiego? On cię subskrybuje. Pozdrawiam Judiego. Fajnie, że mnie oglądasz, ja ciebie też czasem oglądam. Także rób dalej to, co robisz, bo robisz to dobrze. Lubisz Mandzia? Nie znam Mandzia, szczerze mówiąc. Ulubiona postać z anime Pokémon? Chyba Misty. Tak mi się wydaje, że Misty. Jakiego Pokemona najbardziej chciałbyś mieć w Pokémon Go? Charizarda. Na ten moment Charizarda, szukałem Charmanderów, żeby ewoluować mojego Charmandera z jajka. No i nie znalazłem, jeszcze nie znalazłem żadnego dzikiego Charmandera. Ile czytałeś mangi, to ile i jakie? Chodzi mi o tytuły. Czytałem Naruto, czytałem Dragon Ball, czytałem doktor Slump. O ile nie przekręciłem nazwy, to też jest manga Akiry Toriyamy. No i tutaj na półce, nie wiem czy widać, ale mam Neon Genesis Evangelion, Death Note'a i jeden tom Bleacha. Bleach też jest bardzo fajny, oglądałem to anime, a mangi czytałem tylko parę tomów, mam tylko jeden tom. W ogóle mam mało mang, bo raczej wolę oglądać anime niż czytać mangi. Czy masz Kigurami Pikachu, czyli piżamę Pikachu? Nie, śpię w zwykłej piżamie. Co sądzisz o Andrzeju Dudzie? Puh, kolejne pytanie, na które można mówić, kolejne pytanie, na które można odpowiadać przez pół godziny, ale tak w dużym skrócie Andrzej Duda jest trochę synonimem PiSu i tej całej ideologii, która wiąże się z PiSem. I muszę powiedzieć, że jest to ideologia obca mi, ideologia, której nie potrafię zrozumieć, jak można w nią wierzyć i uważam, że jest to bardzo złe podejście do państwa, bardzo złe podejście do społeczeństwa i złe patrzenie w ogóle na świat. Ja patrzę zupełnie inaczej na świat, więc nie zgadzam się z tymi poglądami. Jeśli byś mógł, to nagrywając całe wycieczki po Pokemony, bo lepiej mi się ogląda, całe mimo że cal. Ym, no nie, ten format, który mam w tym momencie zostanie, głównie z powodów technicznych, dlatego że nagrywam siebie tym samym telefonem, na którym gram w Pokémon Go, więc nie mogę naraz nagrywać się oraz grać. Ile masz hajsu za reklamy? Czekałem na to pytanie.
Cztery dolary i cztery euro. Było takie piękne seuro. Cztery dolary i cztery euro. Cztery dolary i cztery euro. Było takie piękne seuro.
Oh yeah. Dlaczego zrobiłeś top piętnaście najlepszych Pokemonów, kiedy dodali nowe Pokemony bardzo dobre? Aloha Form Marowak, ogniowo-duchowy. Filmik o piętnastu najlepszych Pokemonach z Alola zrobiłem przed ujawnieniem nowej formy Marowaka. Zgadzam się, że jest ona bardzo fajna i gdyby była ona ujawniona wcześniej, to na pewno byłaby na mojej liście. Co cię napędza do nagrywania? Licznik subów, licznik wyświetleń, licznik pieniędzy. <laughs> Czy Hypno sześć cztery cztery C P na dziesiątym levelu to dużo? Chyba tak, ale potem znajdziesz dużo lepsze.
Okej, to by było na tyle w tej czteroodcinkowej serii Q and A. Wielkie podziękowania dla tych, którzy wytrwali do końca. No i tak jak mówiłem, na razie mam dość Q and A'ów, na razie mam dosyć waszych pytań, ale jeśli bardzo chcecie, możecie zadawać kolejne pytania pod tym filmikiem. Na pewno kiedyś jeszcze zrobię Q and A, natomiast nie mam pojęcia kiedy, może to będzie za dwa miesiące, może za pół roku i wtedy już nie będę odpowiadał na wszystkie pytania, tylko wybiorę sobie te, które będą mi się po prostu podobać, także piszcie ciekawe pytania, piszcie fajne pytania, które na pewno mnie zainteresują. A póki co znowu wariuje mi światło, nie warto było inwestować w te cholerne softboxy. <laughs> Ja muszę mieć po prostu zasłonione, muszę mieć po prostu zasłonięte okno cały czas. Także piszcie ciekawe pytania, piszcie pytania, które mnie zaintrygują. A póki co widzimy się już za parę dni w kolejnym moim filmiku. Jak zwykle pamiętajcie o łapce w górze i subskrybowaniu kanału. A ja się już z wami żegnam. Na razie, cześć.